Już dziewiątego marca zabieramy Was w szczególną podróż z najlepszym miejscem widokowym, bo z widokiem na Biłgoraj. To niewielkie miasteczko położone w Puszczy Solskiej i tuż przy granicy z Roztoczem jest naprawdę warte uwagi. I nie tylko ze względu na jego przepełniony cudowną przyrodą okolice, którą można podziwiać z roweru, samochodem lub pieszo, ale także ze względu na jego kulturę i historię. Biłgoraj zawsze był wielokulturowy, co zmuszało ludzi do dialogu i ta tradycja pozostała do dziś. Tutaj będziemy Wam ten dialog pokazywać. Inicjatywa z widokiem na Biłgoraj powstała w ramach programu Razem mieszkamy, wspólnie działamy, realizowanego w naszym mieście przez Fundację Aktywności Obywatelskiej. Projekt realizowany był z Funduszy Norweskiej. Polegał na tym, by pokazać ludziom, że dzięki dialogowi możemy rozwiązać bardzo dużo problemów, które istnieją w naszych społecznościach lokalnych. W Biłgoraju idea dialogu społecznego nie jest nam obca. Mamy cudownie działających seniorów, mamy prężnie działającą młodzież i mamy wspaniałych sportowców, którzy wspierają mnóstwo akcji charytatywnych dla naszego regionu. Z widokiem na Biłgoraj, sobota dziewiątego marca. Zapraszamy do oglądania i współtworzenia naszego kanału. Podyskutuj z nami, jest o czym. Przecież jesteś z Biłgoraja.
Jestem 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 z Biłgoraja.